Cześć Wam wszystkim! Jutro niedziela, więc pomyślałem, trzeba zmontować Wam jakieś nagranko do niedzielnej kawy. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze. Przypominam o łapeczkach. Klikamy łapeczki, piszemy komentarze. Czasami obejrzyj reklamę. To wszystko przyczynia się do rozwoju kanału. Jesteśmy w Norymberdze, tutaj macie nazwę autohandlu. Sprzedawca rozmawia w języku polskim. Właśnie zaczyna jak na złość kropić deszcz. Renault Kadjar X-Mod. Napęd na cztery, dach panoramiczny, rok szesnasty, sto trzydzieści jeden koni, jeden sześć diesel, sto dziewiętnaście przejechane, przegląd nowy. dwanaście tysięcy euro do negocjacji. Wnętrze pół skóry na fotelach. Auto prezentuje się bardzo ładnie. Nie zauważyłem większych obcierek, obić na samochodzie. Tak jak wspomniałem, sprzedawca rozmawia w języku polskim. Wszystkie oferty możecie sprawdzić sobie na stronie sprzedawcy. Za chwileczkę autohandel zamykają. Wszyscy chcą iść do domu, zaczynają weekend. Golf Highline, four Motion R-Line, pierwsza ręka, dziewięć pięćset, rok dwunasty, sto czterdzieści koni, dwa litry diesel, skrzynia manualna, sto dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Przy odsprzedaży przegląd nowy, o ile auto trafi tutaj na rynek niemiecki, jeśli na eksport nie ma sensu robić nowego przeglądu. W Polsce po sprowadzeniu i tak musicie zrobić nowy przegląd. Tutaj widać alusy lekko przytarte, trzeba by tutaj ze sprzedawcą trochę ponegocjować. Wnętrze czyste i zadbane. Słuchajcie, jaki paradoks. Słońce świeci, deszczyk pada. Jakieś dziwne anomalia pogodowe. Kiedyś była nawet taka piosenka. Deszczyk pada, nagle słońce świeci. Ludzie, patrzcie, z dachu gówno leci. No, kto zna, niech pisze w komentarzach, Nygus nie ściemniaj. Tutaj jest lekka obcierka. Na przednich błotnikach widzę ślady korozji. Golfik, piąteczka w G T I-ku. cztery tysiące, rok szósty, dwieście koni, dwa litry benzyna, dwieście osiemdziesiąt trzy przejechane, piąty, dwudziesty drugi przegląd. Jest też nawigacja, skrzynia manualna. Sporo ma przejechane, dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Poza rudzielcem na przednich nadkolach. Co on tutaj jeszcze ma? Przyuważyłem lekko przetarty fotel kierowcy na narożniku. I tutaj jest lekko przygięta blacha. Nie wiem, jak do tego doszło. I tutaj, jak widać, są lekkie purchelki. To co, idziemy, zobaczymy dalej, co tutaj jeszcze mają na sprzedaż. Ładny Jaguarek w kabriolecie. Tutaj chwileczkę właścicielkę zagadałem. Powiedziała, że co jakiś czas ma cały czas jakieś problemy drobne z elektroniką w tym samochodzie. Może elektryk kogoś zainteresuje. sześć tysięcy, rok trzynasty, sześćdziesiąt koni, osiemdziesiąt pięć przejechane. Pierwsza ręka z nawigacją, renóweczka elektryczna.
Tutaj ma ładną fiestkę. Nie wiem czemu ta fiesta nie chce się sprzedać. Coś mi się język plącze, słońce świeci, świeci, deszczyk pada. pięć tysięcy, rok dwunasty, osiemdziesiąt dwa konie, jeden dwa, dziewięćdziesiąt cztery przejechane. Auto zadbane i stoi tutaj naprawdę u niego długo, także można sobie spokojnie ponegocjować. Tak jak widzicie, cały czas kropi, a słońce świeci. Tutaj jest Punto. Nawet ktoś może polubić punciaka. Jak widać, ktoś mu na masce zostawił buziaka. Tak dzisiaj rymuje, nie czuję co rymuje, wszystko mi się plącze. trzy siedemset, rok dwunasty, siedemdziesiąt koni, jeden dwa, sto sześć przejechane, skrzynia manualna, benzynka, przegląd nowy. W pięciu drzwiach punciak, jakieś ładne aluski założyć i co więcej potrzeba. Dziwna jest ta pogoda, słuchajcie, słońce świeci, deszczyk pada. Tutaj mamy Peugeota sto siedem, czyli praktycznie to samo co Toyota Aygo, tyle że w innym opakowaniu. Tutaj coś mi zderzak delikatnie nie leży. Zobaczmy cenę za tego sprzęta, z którego to jest roku. Auto krwiście czerwone. Tutaj lekka przycierka na zderzaku. Samochód wyceniony na trzy siedemset, rok czternasty, sześćdziesiąt osiem koni, litróweczka, dziewięćdziesiąt osiem tysięcy przejechane, z klimą, wersja Active. Do miasta dla jakiejś studentki. Samochód super, słuchajcie. Lecimy dalej, co on tutaj jeszcze ma wystawione? Meriwka. Meriwka w białym kolorze, a tutaj proszę bardzo w czarnym. Za chwileczkę zobaczymy obie. W białym kolorze pięć pięćset, rok dwunasty, sto jeden koni, jeden cztery, sto cztery przejechane, skrzynia manualna, nowy przegląd, wersja Selection z nowym przeglądem, pięć tysięcy pięćset euro. Chyba wolałbym białą niż, słuchajcie, czarną. Czarne, jak wiadomo, cały czas się brudzą. Coraz mocniej zaczyna kropić. Ja to nie wiem, co mam za pecha z tą pogodą. Skrzynia manualna, zobaczmy, ile sobie ceni za tą czarnulkę tutaj. Mam nadzieję, że mi YouTube filmiku nie zdejmie, bo nie wolno takich słów podobno używać. Ciemny się mówi. siedem tysięcy, rok trzynasty, sto czterdzieści koni, jeden cztery, stówka przejechana, wersja Innovation, półskóra i grzane pośladki. Taki ma opis, siedem tysięcy, czyli silnik jeden cztery turbo, benzynka.
Gdzieniegdzie na samochodzie można takie niewielkie przyciereczki znaleźć. Tutaj ma E-klasę, ale bez opisu. Zobaczmy, co ma jeszcze tutaj. Corsa pięć tysięcy euro. Tutaj ma, widzę, Dacię Sandero Stepway. Troszeczkę gdzieniegdzie pozaprawiana pędzelkiem. Cena trzy tysiące osiemset, rok jedenasty, osiemdziesiąt siedem koni, jeden sześć, sto pięćdziesiąt siedem przejechane. Do września jeszcze ma tego roku przegląd. osiemdziesiąt osiem koni, czyli silniczek wolno ssący. Nawet chyba nie jest szesnastozaworowy. Także chętnie współpracuje z, z instalacją gazową. Tutaj mamy Forda Galaxy. Zobaczmy cenę za tego sprzęta. cztery tysiące, rok piąty, sto szesnaście koni, jeden dziewięć, sto sześćdziesiąt przejechane, skrzynia manualna, siedmioosobowy, klima, podgrzewane pośladki. Mam nadzieję, że za dużo Wam dzisiaj tutaj nie namieszam, chociaż już wyłapałem kilka pomyłek, ale słuchajcie, naprawdę nie mam czasu, żeby zaczynać nagranie od początku. Tak jak Wam wspomniałem, sprzedawca za chwileczkę chce iść do domu. No troszeczkę taki obśrupany ten Galaxy. Ta strona wygląda o wiele lepiej. Trzeba by tutaj sprzedawcę ostro przycisnąć. Zobaczmy, co on jeszcze tutaj ma. I X trzydzieści pięć C R D I, czyli dieselek. Delikatne obrysowania tutaj na klapie. Widzę też niewielkiego wgniotka. Tutaj z tyłu też jest niewielki wgniotek obcierka. Jakiś taki troszeczkę poobijany. dziewięć tysięcy, rok trzynasty, sto trzydzieści sześć koni, dwa litry diesel, sto siedemdziesiąt dwa przejechane, skrzynia manualna. dziewiąty, dwudziesty drugi przegląd. Pół skóry, pierwsza ręka, napęd na cztery i hak holowniczy. Zobaczmy go z tamtej strony, bo wiem, że te sprzęty Was interesują. Jak on z tej strony wygląda, czy też jest taki poobijany? Z tej strony wygląda na to, że jest lepiej. Wnętrze czyste i zadbane, ale tutaj widzę też coś się działo. Trzeba by skubańca przemierzyć tutaj miernikiem lakieru, ale nie mam w tej chwili na to czasu. Lecimy z tymi sprzętami dalej. Tutaj miam, mamy Forda, Forda, jak on się nazywał, już zapomniałem. Tourneo Connect, dokładnie, pierwsza ręka, pięć pięćset, rok dziewiąty, osiemdziesiąt przejechane, dziewięćdziesiąt koni, jeden osiem. Skrzynia manualna, przegląd nowy.
Czyli stary pancerny silnik jeden osiem turbo diesel. Tutaj ma Renault Trafica z klimatyzacją za siedem dziewięćset, rok trzynasty, dziewięćdziesiąt koni, dwa litry, sto pięćdziesiąt ma przejechane. Często też mnie pytacie o busy, piszecie do Nygusa: Nygus, pokaż busa. No to jak stoją, to je polećmy, bo potem będę musiał czytać w komentarzach, że busy ominąłeś. osiem pięćset, rok czternasty, dziewięćdziesiąt koni, jeden sześć, sto pięć przejechane, skrzynia manualna, diesel. Toyota ProAce Kasten. Niby serwisowana. Tak się prezentuje. Zobaczmy, co ma jeszcze tutaj. Audice Q siedem. Troszeczkę jej się lampy wyblakły z przodu. Nie wiem, czy tutaj polerka coś pomoże. Zauważyłem tutaj delikatnie łuszczy się klar na tym sprzęcie. Cena osiem i pół. Rok dwa tysiące szósty, trzysta pięćdziesiąt koni, automat, sto dziewięćdziesiąt siedem przejechane, silnik cztery dwa quattro skóra. Taka oto fura. Wizualnie jak to wygląda, Audica nie powinna mieć śladów korozji. Q siedem. Wizualnie samochód prezentuje się nie najgorzej. Można go spokojnie sobie zagazować. Oprócz, słuchajcie, wyblakniętych lamp, auto prezentuje się dosyć ładnie i wnętrze też ma zadbane. Czy kupicie trzy litry T D I czy cztery dwa T D I? Może lepiej kupić benzynkę, zagazować. Nie wiem jak z kosztami utrzymania, co wychodzi taniej. Tutaj mamy Zafirkę. Zafirka w jakimś pakiecie sport, z tego co widzę. Dosyć ciekawie nawet się prezentuje. Ładne alu. Cena dwa tysiące dziewięćset. Rok dwa tysiące cztery, jeden osiem, sto dwadzieścia pięć koni, dwieście pięć przejechane, skrzynia manualna, przegląd nowy, siedmioosobowa i niby serwisowana. Środek czysty i zadbany. Jak to wygląda tutaj, nie widzę rudzielca, słuchajcie. Ma te nakładki pozakładane. Tutaj coś widać spod tych nakładek wyłazi. Zafirki lubią rdzewieć i podejrzewam, że te nakładki tylko tyle, że ładniej wygląda, ale pod tymi nakładkami, progami tutaj może być sporo korozji. Tutaj jak widać jest przycierka i tutaj ktoś bezczelnie, słuchajcie, wkręta wkręcił. Normalnie łapy do obcięcia. Tak, takiemu co tak zrobił, normalnie wziąłbym łapy, poobcinał. Jak można wkręta wkręcić normalnie chamsko W obspoiler-, obspoilerowanie. Nygus, tak się zezłościłeś, że się normalnie zaciąłeś. Lecimy z tymi sprzętami dalej, słuchajcie. Słońce świeci, deszczyk nadal kropi. sześć tysięcy pięćset, rok szósty, dwieście jedenaście koni, jeden sześć, sto dziewięćdziesiąt trzy przejechane, skrzynia manualna, nowy przegląd, Cooper Works, panorama, nawigacja. dwieście jedenaście koni, czyli jeden z najmocniejszych z tamtych roczników. Tutaj jakiś rudzielec pod lampą się pojawił. Tutaj na tylnej klapie, jak widać, również coś wyłazi. No nie wiem, słuchajcie, różne opinie słyszałem o tych silnikach. Mojego kolegi znajome kuzynki, obie miały dwa takie kuperki, w obydwóch robiły remont silnika, także nie wiem. Volvo V siedemdziesiąt. Zobaczmy cenę za tego sprzęta, o ile tutaj coś w ogóle jest. Nie widzę żadnego opisu, czyli nic Wam na ten temat nie powiem. Zobaczcie sobie na stronie sprzedawcy. Tutaj jest pięć tysięcy pięćset, rok dwa tysiące ósmy, sto trzydzieści sześć koni, dwa cztery benzynka, manual, sto dwadzieścia siedem przejechane, nowy przegląd, instalacja gazowa, napęd na przód, nawigacja, przegląd nowy, dwa cztery pojemność i tylko sto trzydzieści sześć koni. Nie mogli zrobić sto trzydzieści sześć koni z dwóch litrów, żebyście mieli mniejszą akcyzę. Nie wiem, złośliwość rzeczy martwych normalnie, ale generalnie nie wygląda najgorzej ten samochód. Trzeba by sobie tutaj ze sprzedawcą ponegocjować. Instalacja już jest założona do auta, także koszty jakieś Wam też odchodzą. No jak wiadomo, wchodzi większa akcyza. Dobra, nie łaź tutaj po trawnikach, dziku z lasu, bo cię stąd wygonią, albo zamiast jechać do chaty dostaniesz grabki, będziesz robił tutaj rabatki, jak podeptasz. Ford Focus siedem siedemset pięćdziesiąt, sto dwadzieścia pięć koni, sto sześćdziesiąt trzy przejechane, rok szesnasty, litróweczka, benzynka, nowy przegląd z pierwszej ręki, czyli silnik trzycylindrowy EcoBoost. I tak się dziwię, że tyle kilometrów zdążył przejechać, że jeszcze się nie rozsypał, bo jak wiadomo, te EcoBoosty lubią mieć problemy. Tutaj kolejny Focusik w hatchbacku, kolor może nie za specjalny, cena sześć osiemset, rok trzynasty, również EcoBoost, sto trzydzieści pięć przebiegu. I może rzućmy jeszcze okiem, co tutaj jest ciekawego na Hyundai'a i chyba trzeba stąd uciekać.
Hyundai, rok trzynasty, sto szesnaście koni, jeden sześć dieselek, sześćdziesiąt osiem przejechane, skrzynia manualna, Star Edition z pierwszej ręki, skóra, felgi siedemnastki, osiem tysięcy euro, przebieg siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Na półskórach sprzęcior. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych sprzętach. Tutaj na Nissanka Note ceny nie wystawił. No to to, co fajniejsze, myślę, tutaj oblecieliśmy. Renówki już były elektryczne. No i może jeszcze zobaczmy Golfika w plusie, bo, bo potem napiszecie: Nygusie, nie pokazałeś Golfa w plusie. A czasami o takie sprzęty pytacie. siedem tysięcy pięćset, rok dziesiąty, osiemdziesiąt koni, sześćdziesiąt trzy przejechane. Skrzynia manualna, wersja Team, pierwsza ręka z nowym przeglądem. Czyli jeden cztery Słabeusz, wolno ssący, a tutaj jest Mazdeczka za cztery siedemset pięćdziesiąt z roku jedenastego, sto trzydzieści sześć przejechane, siedemdziesiąt pięć koni, wersja Active z grzanymi pośladkami z pierwszej ręki. I to by było, słuchajcie, na tyle. Już sprzedawca tutaj czeka, szykuje się do wyjścia. Chyba tylko czeka, aż ja skończyć, aż ja skończę nagranie. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje normalnie z moim językiem. Chyba muszę wrócić do domu, jakąś setę strzelić. Trzymajcie się, miłej niedzieli. Pozdrawiam Was wszystkich. Jutro ma być pogoda, więc jadę polować na lodołamacze. Do następnego, Nygus, cześć.